Cześć, ja nazywam się Łukasz Wylężek, a dzisiaj przedstawię Wam sernik na zimno, który przygotujemy sobie za pomocą naszego ciasta ucieranego czekoladowego oraz dwóch moktajli Spritz i Pina Colada. Let's go! Oczywiście zaczynamy od przygotowania blachy. Blachę użyjemy sobie z wysokim rantem o standardowych wymiarach sześćdziesiąt na czterdzieści. Pamiętajcie, że jak zawsze fajnie poszprycować sobie w tym przypadku akurat tarantem, czyli naszym tłuszczem w sprayu. I od tego zaczynamy. Na tak wyszprycowaną blachę kładziemy pierwszy papier. A że jest to ciasto biszkoptowo-tłuszczowe, więc one lubi po prostu czasami dłużej posiedzieć w piecu, co jest jednoznacznie nieraz z tym, że od spodu e, troszeczkę mocniej je łapie. Dlatego zastosujmy sobie dwa papiery. Blacha przygotowana, możemy przejść do zamieszania ciasta ucieranego czekoladowego. Mieszanka już pewnie Wam jest znana z poprzednich filmików, pracowaliśmy na niej nieraz, ale tak czy siak zaprezentuję, jak ją najlepiej przygotować. Zaczynamy od składników mokrych, czyli jajka pięćset pięćdziesiąt gramów, olej trzysta pięćdziesiąt gramów, woda dwieście pięćdziesiąt gramów i nasze ciasto ucierane czekoladowe kilogram wysypujemy na samą górę. Wkładamy pod mieszarkę. Proponuję użyć liścia, ponieważ takie ciasta ciężkie, które są tłuszczowe, one jednak wolą być mieszane, aniżeli ubijane. W tym momencie możemy zepsuć ciasto, gdy zastosujemy rózgę jeszcze, nie daj Panie Boże, na wysokich obrotach. Liść, wolne obroty, dosłownie dwie minuty. Czas mieszania dobiegł końca. Ok. I wyszło rewelacyjnie. Musimy pamiętać o tym, aby te ciasto zachowało swoją czarność. Gdybyśmy przemieszali, one po prostu stałoby się widocznie jaśniejsze. Wypiekłoby się normalnie, ale tuż po wypieczeniu prawdopodobnie by yy, opadło. Lepiej nie domieszać tego ciasta, jeszcze gdzieś tam znaleźć grudki, niż przemieszać, bo wtedy traci się totalnie jakby kwintesencja tego ciasta, czyli wilgotność i mocny smak czekoladowy. Ciasto jeszcze kilkukrotnie warto sobie przemieszać od spodu, wtedy mamy pewność, że jest jednolite.
I wylewamy na blachę. Ciasto rozprowadzamy dokładnie po całej blaszce, aczkolwiek tutaj można sobie pozwolić na niedoskonałości, ponieważ one i tak w piecu nam się przepięknie rozleje, ale warto zawsze pomóc. Ciasto biszkoptowo-tłuszczowe, a szczególnie ciasto czekoladowe, nie lubi zbyt wysokich temperatur. Dlatego idealne nastawienie, moim zdaniem oczywiście, to sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza góra, sto siedemdziesiąt stopni Celsjusza dół. Wy oczywiście możecie sobie tak zrobić, jeżeli macie podzielną tą temperaturę, ale jeżeli macie tylko e, możliwość ustawienia jednej temperatury na cały piec, proponuję jednak tą niższą, sto siedemdziesiąt stopni. Ja ustawiłem sobie czas osiemnaście minut, ponieważ z doświadczenia wiem, że akurat na tym piecu jest to idealny czas. Wy sobie sprawdzicie po tym czasie, dotykając gdzieś tam z góry, króciutko <laughs> oczywiście, żeby się nie uparzyć palcami, ale jak już ciasto fajnie odbija, można wyjeżdżać nim z pieca. Nie przesuszajcie tego ciasta, bo to najgorsze chyba, co można z ciastem czekoladowym zrobić. Ciasto jest już w piecu. E, proponuję zostawić kominy zamknięte, lufty zabite, czy zwał jak zwał, zależy od waszych regionów. E, po śląsku to jest zawrzeć cuk, ponieważ fajnie jak to w tym swoim sosie, w tej swojej wilgotności to ciacho będzie się przez te osiemnaście minut piec. Czas wypieku dobiegł końca. Myślę, że blat będzie ok. Blat czekoladowy wypieczony. Damy go na kilka minut do szokówki, a w międzyczasie przygotujemy sobie masę serową. Do przygotowania masy serowej będzie nam potrzebny ser, dwa kilogramy trzysta gramów, śmietana półtorej kilograma. Ser wraz ze śmietaną ubijamy na średnich bądź ciut wyższych aniżeli średnie obroty od trzech do pięciu minut. Blat nam wystygł. E, ja sobie go przełożyłem już na papier, ale żeby nam było łatwiej składać, e, tym bardziej, że jest to sernik na zimno, a więc masa serowa, którą będę wylewał na górę, ona jest dosyć płynna. Proponuję po prostu z powrotem, ale tym, już, tym razem już w czystą blachę, e, przerzucić blat czekoladowy. Zastawka. I teraz mamy pewność, że nawet ta luźna masa przepięknie ułoży nam się w tej blaszce.
Ser już przepięknie nam się wypienił ze śmietaną. My możemy sobie przy, teraz przygotować zagęstnik do tego sera, czyli nasz mus neutralny, dokładnie ten sam, który dodajemy do śmietan i różnego rodzaju śmietanowych rzeczy. I jego tutaj jest pięćset gramów, trzysta gramów cukru oraz trzydzieści gramów żelatyna w proszku. To wszystko zalewamy czterysta gramami wrzącej wody. Praktycznie przed chwileczką zdjąłem ją z pieca. I za pomocą ręcznej rózgi dokładnie wszystko wymieszać, aż do pełnego rozpuszczenia. Tak przygotowane składniki wlewamy do masy serowej. I teraz dosłownie na y, położeniu maszyny na tryb ręczny, niecała minuta, wymieszać porządnie składniki, ponownie na średnich obrotach. Masa serowa już prawie gotowa. Pozostała nam tylko wisieńka na torcie, a więc nasz mocktail spritz, który dodam do środka i również około minuty na średnich obrotach wymieszamy rózgą, tak aby masa była po prostu jednolita. Masa serowa z dodatkiem mocktaila spritz gotowa. Czas wyłożyć ją na blat czekoladowy. Jeszcze kilkukrotnie przejedziemy gumisiem po całym kociołku, głównie po spodzie. Wtedy mamy pewność, że całość jest fajnie wymieszana. Teraz wysmarować całą masę serową przepięknie na całą blachę. Ale warto pamiętać, że jeszcze przystrojeniem całej tej kompozycji będzie żel połączony razem ze spritzem. Także zależy mi na tym, żeby ta powierzchnia tego sernika była jak najrówniejsza. Potrzeba matką wynalazku. Weźmiemy sobie identyczną zatyczkę jak tą, którą mamy z boku. Delikatnie przytykamy ją do masy serowej i jednym płynnym ruchem wyprostujemy całą masę. Przed połączeniem żelów i przed wykończeniem całego ciasta żelami warto sobie wsadzić to ciacho do szokówki. Jeżeli tam się zrobi przepięknie twarda warstwa na górze, dużo prościej będzie nam wykorzystać cały żel, aby idealnie wykończyć nim górę.
Ciasto już jest schłodzone. Widać to dosyć mocno po górze. I to, moi drodzy, jest bardzo ważne, dlatego że jeżeli będziemy używać jakiejkolwiek dekoracji żelowej, tak jak w tym przypadku na górze, nie do końca zastygnięta masa serowa mazałaby nam się razem z całym tym żelem, a tego nie chcemy. Chcemy to zrobić perfekcyjnie. Tak więc ciasto zastygnięte, żele delikatnie podgrzany. W prawej ręce mam Orlanda, czyli żel, który widać tutaj z prawej strony. Z lewej strony Mocktail Spritz. Połączę sobie te dwa żele, co pozwoli nam na uzyskanie świetnego smaku, jeszcze na podkręceniu tego sera Mocktailem Spritz, ale i ustabilizowaniu żelem Allroundem nadzienia. Samo nadzienie jest wyśmienite jako dodatek do jakiejkolwiek masy, najlepiej śmietanowej, ale Allround zadziała nam jako taki konserwant, jako taki nabłyszczacz tego żelu i jeżeli na przykład gdzieś Wam do głowy przyjdzie jakikolwiek pomysł na ustabilizowanie na przykład musu albo ustabilizowanie jakiegoś puree z jakiegokolwiek owocu i chcecie go wyłożyć przepięknie na górę ciasta albo tortu, właśnie Allround jest po to stworzony. Dodatek w postaci około czterdzieści procent na tyle ustabilizuje każde nadzienie owocowe, że będzie można zastosować jako góra, jako top ciasta. I ja tak samo zrobię. Allround i e, Mocktail Spritz podgrzałem sobie do mniej więcej czterdziestu stopni. Przy takiej temperaturze łatwo się łączy takie rzeczy. W tym przypadku, moi drodzy, użyłem sobie siedemset gramów Mocktailu Spritz i trzysta gramów żelu Allround, ale Wy za każdym razem możecie sobie łączyć dowolnie po swojemu. Wiadomo, im więcej Allrounda, tym bardziej nabłyszczona ta masa, ale rzadsza. Im więcej znowu czegoś smakowego, tym i smak wyraźniejszy. Dlatego możecie się bawić tymi żelami dowolnie. Żel gotowy, pięknie połączony. Wylewam go równomiernie na górę. Nadzienie to jest zainspirowane smakiem jednego z najpopularniejszych drinków, a mianowicie Aperol Spritz. I żel rozprowadzamy dokładniutko po całym cieście. Jak potrafił, tak zrobił. Żel jest na górze ciasta, równomiernie wyłożony. Teraz sobie schłodzimy całe ciasto, damy sobie do chłodni. Oczywiście będę jeszcze przepięknie wykańczał czekoladką, owocami. Tutaj wasza wyobraźnia gra główną rolę. Możecie sobie zrobić oczywiście po swojemu. Ja za chwileczkę potnę ciasto na kawałeczki, wyłożę na ostatni kadr Wam do pokazania, a ja się tymczasem już z Wami żegnam. Pozdrawiam, zapraszam do kontaktu. Łukasz Wylężek. Hej!